No tak, zatrzymało się i w każdym bądź razie powtórzę jeszcze, że powstaje projekt z burmistrzem Bad Essen, panem Timo Nemayerem, aby taka budowla powstała w Wałczu. Po ostatnich rozmowach, które miałem w Urzędzie Miasta, doszliśmy do wniosku, że to będzie wspaniały pomysł. Zainspirowałem go tym pomysłem z tego względu, że moglibyśmy w ramach współpracy rozwoju dwóch miast, w ramach współpracy partnerskiej, miasto Wałcz i Bad Essen, może poprzez zbiórkę pieniędzy i ewentualnie różnego rodzaju projektów uzbierać taką kwotę, żeby taki obiekt powstał. Być może niekoniecznie tych gabarytów, ale jeżeli burmistrz Bad Essen dysponuje planami, to być może akurat identyczny projekt mógłby powstać w Wałczu pomiędzy dwoma jeziorami.